Witam Was serdecznie. W dwa tysiące dwudziestym roku po raz pierwszy na vlogu poświęconemu wędkarstwu muchowemu w tym roku. Połowa stycznia, słuchajcie, jest dzisiaj piękna pogoda, około dziesięć stopni w ciągu dnia było. E, no ja nie ukrywam, że ja lubię taką pogodę, natomiast to nie jest chyba do końca tak dobrze. Wprawdzie w nocy są przymrozki. E, mam straszną ochotę odwrócić znowu aparat, bo zawsze jak siadam, to moja żona zaczyna się wygłupiać. E, i mi teraz macha, śmieje się do mnie, mnie tutaj rozbawia. E, w nocy są przymrozki, natomiast no, nie ma zimy. Ja już niejednokrotnie mówiłem, że nie jestem wielkim miłośnikiem zimy. E, natomiast e, no nie ma opadów. Jest piękna, słoneczna pogoda. E, bardzo, bardzo niski stan wody. Jak widzicie, z tyłu za mną płynie bóbr. E, i ja odnoszę takie wrażenie, że już jest połowa marca, a nie połowa stycznia. E, wprawdzie długoterminowe prognozy pogody zapowiadają, że zima jeszcze będzie. Natomiast dopóki nie zobaczę śniegu, który jest bardzo, bardzo ważny, żeby przede wszystkim spadł w górach i żeby było go dużo w górach, no to nie uwierzę, że ta zima jest. Dlaczego ten śnieg taki jest potrzebny w górach? Bo dzięki temu, że ten śnieg zalega długo do maja w górnych partiach gór na Wyżynie Izerskiej, no, czasami do połowy maja, do końcówki maja ten śnieg tam zalega, no to te rzeki nasze tutaj lokalne są zaopatrywane w wodę, a ostatnie lata były bardzo suche, stąd też ta woda jest bardzo potrzebna. O czym dzisiaj? No dwa tematy chciałbym poruszyć. Jeden dotyczy rozpoczętego niedawno sezonu pstrągowego, bo na wodach okręgu jeleniogórskiego sezon pstrągowy rozpoczyna się z dniem pierwszego stycznia. I chciałbym kilka słów powiedzieć na temat łowisk, złów i wypuść, bo też takowe tutaj na Bobrze mamy i mam o, możliwość, okazję przyglądać się tymże odcinkom, jak wygląda rybostan, jaki jest sens tworzenia takowych odcinków. Zacznę od tematu pierwszego, czyli od sezonu pstrągowego, który u nas rozpoczyna się pierwszy dzień każdego roku.
Ja od kilku lat już nie łowię o tej porze roku. Zaczynam sezon, jeżeli warunki pozwalają na to, w marcu. Jeśli jest już ciepło wiosennie, jeśli ciągle w marzec to okres jeszcze taki tej, tej, tej drugiej części zimy, to nawet w kwietniu. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że to jest czas, kiedy pstrągi, bo o tych rybach mówię, powinny mieć jeszcze e, spokój, w ten sposób to określę, aby móc odbudować e, się po okresie tarła. Zdarza się, że ryby łowione o tej porze roku są rybami w bardzo dobrej kondycji, natomiast zdecydowana większość ryb to są ryby chude, słabe i no nie stanowią, czy też nie są godnymi przeciwnikami. No mi jest po prostu szkoda łowić tych ryb, jak one są w takiej kondycji. To są takie kelciny, można powiedzieć, wychudzone, które, które jeszcze no nie są takimi rybami, które kojarzą mi się z pięknymi pstrągami potokowymi, które zresztą uwielbiam łowić. Natomiast to jest okres, kiedy można łowić te pstrągi i no, nikt nie łamie żadnego absolutnie prawa. Zaskakującym natomiast dla mnie jest to, że parę kilometrów stąd, za granicą, a ściślej mówiąc w Czechach, ten sezon, który uważam za dużo lepszy aniżeli ten, mam na myśli okres sezonu pstrągowego, dużo lepszy, dużo bardziej przemyślany aniżeli ten, który mamy w Polsce, zaczyna się w połowie kwietnia, a kończy się z końcem września. I uważam, że tak samo powinno być w Polsce. Powinniśmy móc y, łowić te piękne ryby właśnie od kwietnia, a móc też je łowić we wrześniu, bo wrzesień jest okresem, kiedy jeszcze te ryby do tarła się nie szykują. Późny wrzesień to rozpoczyna się wędrówka tych ryb. Mówię tutaj cały czas, odnoszę się do bobru tarłowa, także jeszcze we wrześniu można łowić, a wrzesień to dobry czas, kiedy te kapitalne pstrągi można by jeszcze połowiać. E, tak jak wspomniałem, ja nie mam nic przeciwko temu, aby wędkarze łowili o tej porze roku. Mam na myśli tutaj, no nie powiem nikomu absolutnie złego słowa. Nie jestem bardzo szczęśliwy, obserwując chociażby tutaj pod domem wędkarzy łowiących o tej porze roku te cienkie, chude, słabe ryby, Ja się dzisiaj chyba bardziej już irytuję na widok przy niektórych przynęt spinningowych uzbrojonych w sześć haków, bo niczym innym są dwie kotwiczki i powiem szczerze, że na takim odcinku jak jest tutaj, na odcinku złów i wypuść, powinny być dopuszczone przy przynętach takich jak woblery dwa pojedyncze haczyki. Ze względu na to, że bardzo często widzę ryby, zresztą ja łowiłem kiedyś na spinning, także ja znam to z doświadczenia, gdzie jedna kotwiczka tkwi w pysku ryby, a druga gdzieś w okolicach głowy, oczu przede wszystkim jest wbita, co powoduje, że te ryby są okaleczone, okaleczane tak, że no mogą mieć później problemy z funkcjonowaniem, z przeżyciem. I to jest coś, co uważam, że powinno być zmienione nie tylko tu na Bobrze, ale w ogóle na wszystkich odcinkach złów i wypuść, gdzie dopuszczony jest, gdzie dopuszczona jest metoda spinningowa. Początek sezonu na Bobrze z wieści tak zwanych lokalnych, bo miałem okazję rozmawiać z kilkoma wędkarzami, był bardzo przyzwoity. Złowiono sporo ryb. Przede wszystkim łowiono ryby metodą spinningową, natomiast chłopaki z Wrocławia już też byli w Święto Trzech Króli, było bardzo ciepło i połowili fajne ryby. Słyszałem o rybach powyżej pięćdziesięciu centymetrów, słyszałem o dwóch rybach powyżej sześćdziesięciu centymetrów. Jedna ryba złowiona na Bobrze, druga na Kwisie, na woblery właśnie. Także, także no ten, to otwarcie sezonu było w tym roku fajne. Natomiast ja po prostu tych ryb o tej porze roku nie łowię. Eee, zastanówcie się, czy... Ja nie chcę was zniechęcać do tego, natomiast zastanówcie się, czy, czy, czy jednak nie odpuścić sobie tego okresu. Ja wiem, że wielu wędkarzy, szczególnie młodych, jest mocno nagrzanych, czekają na to, odliczają każdy dzień i tak dalej, i tak dalej. Natomiast yy, sytuacja ogólnie, słuchajcie, z pstrągami jest jaka jest. Te ryby jeszcze są ciągle, natomiast no, dramatycznie zmieniające się nasze cieki, nasze rzeki. Yy, I to, co się dzieje z tym ekosystemem wodnym, no może doprowadzić do tych, że z tymi pstrągami będzie coraz gorzej i tych ryb będzie coraz, coraz mniej. Eee, Ja słyszę bardzo dużo głosów o zarybianiu, o e, tym, że na rzekach nie ma kontroli i tak dalej, i tak dalej, czy też braku zarybiania. Ja, ja, ja to wszystko rozumiem, ja, ja wiem, jakie są potrzeby wędkarzy, natomiast bardzo mało wędkarzy niestety mówi o rzeczach najistotniejszych, mówi, myśli i działa w rzeczach najistotniejszych, a mianowicie o rzeczach, które wpływają na dramatyczną zmianę e, warunków bytności tychże ryb. Bo my mamy wpływ na to, ile będzie wody w rzece, my mamy wpływ na, oczywiście nie możemy spowodować, żeby padało więcej deszczu, natomiast no, mamy wpływ na to, aby te rzeki nie były regulowane, aby nie spuszczać tej wody kanałowo do Bałtyku. Mamy możliwość wpływania na to, aby ilość nieczystości ograniczać, które trafiają do tych wód. Mamy możliwość działania, mamy możliwość mówienia o tym i to są rzeczy, które są dzisiaj najistotniejsze, dlatego że przy tak małej ilości wody, jak jest, wyobraźcie sobie sytuację kilka lat temu, kiedy tej wody było dużo więcej i ilość ścieków trafiała do tej rzeki. Dzisiaj ta ilość ścieków nie jest mniejsza, ale wody jest mniej, więc automatycznie jakby no rozpuszcza się ten syf dużej, nie, nie, nie w taki sposób jak w większej ilości wody, co wpływa automatycznie na tą wodę, na pogorszenie jej jakości, tym bardziej, że no mamy bardzo upalne okresy letnie, okresy suszy, gdzie tej wody jest na tyle niedużo, że bardzo szybko rośnie jej temperatura. W połączeniu właśnie z tą ilością ścieków, które trafiają, no spowoduje to, że po prostu te nasze pstrągi znikną. Stąd też tutaj bardziej mój apel do Was, abyście się bardzo interesowali tym, jak wygląda stan czystości Waszych wód, żebyście interesowali się tym, jak zmienia się termika tej wody. To jest wszystko do zrobienia. Jeśli Wy nie wiecie, jak to zrobić, w okręgach są ichtiolodzy, w okręgach są specjaliści, w klubach wędkarskich są osoby, które się na tym znają. Domagajcie się tego, pytajcie o to, starajcie się, żeby tutaj ten, na ten czynnik, na który mamy ogromny wpływ, wpływać. I tutaj jakby automatycznie przejdę do drugiego tematu, jakim jest stworzenie łowisk złów i wypuść. Kilka lat temu powstał taki pomysł, on e, krążył w internecie, o całkowitym zakazie zabijania pstrągów potokowych w Polsce, na terenie naszego kraju. I powiem szczerze, że byłem zaskoczony, jak równa była ilość głosów za to, żeby taki przepis wprowadzić, czyli zakazać zabijania y, pstrągów potokowych, jak i głosów, które były przeciwne temu, temu pomysłowi takiego przepisu. Bo jednak wiele osób twierdzi, że to wyklucza tam całą otoczkę polowania na te ryby. W ogóle jest wiele osób, które jest przeciwne łowiskom złów i wypuść, bo, bo twierdzi, że rybę, którą się złowi, można zjeść. Oczywiście, też się z tym zgadzam. Tyle tylko, że Jeżeli mamy stabilne populacje ryb, co już nie istnieje praktycznie w naszym kraju nigdzie, to zabicie ryby i zjedzenie jej nie stanowi żadnego problemu. Natomiast, jak wspomniałem, nie mamy stabilnych, czyli tych ryb jest dużo, dużo za mało. To raz. Dzisiejsze czasy są takie, że łatwość dokonywania połowu jest ogromna, bo mamy bardzo łatwą, dużą łatwość w docieraniu na łowiska. Jest dużo więcej osób łowiących. Ten sprzęt, którego ci używamy, jest dużo, dużo lepszy aniżeli przed laty. Stąd też dzisiaj dużo łatwiej sięgnąć nam po dużego pstrąga. E, techniki, metody połowu też się zmieniają. Stąd też uważam, że tworzenie łowisk złów i wypuść dla nas wędkarzy jest istotne, jeśli nawet nie priorytetowe, że yy, odcinki rzek pstrągowych, rzek pstrągowo-lipieniowych powinny mieć takie odcinki, bo one stanowią swoistego rodzaju mateczniki. E, oczywiście takie odcinki trzeba pilnować, e, natomiast ja widzę po przykładzie bobru, który płynie za mną tutaj z tyłu, że ta, te odcinki, na których złów i wypuść, is, yy, czyli ten catch and release, istnieje już od paru lat, jest więcej ryb. Po prostu jest więcej ryb, aniżeli na odcinkach, gdzie ryby można zabierać. Eee, I to jest zauważalne dla mnie wędkarza. Ja już nawet nie mówię o tym, że jest ogromna różnica przy odłowach ras kontrolnych, przy odłowach tarlaków. Najzwyczajniej w świecie na odcinkach złów i wypuść na bobrze podczas odłowów tarlaków jest ich tam więcej. O czym no, świadczy to, że jednak ta metoda y, skutkuje w jakiś sposób. Zresztą y, od wielu lat w wielu miejscach y, na świecie takie odcinki są. Są niektóre rzeki, które są objęte całkowitym zakazem zabijania różnych gatunków ryb, bo to nie dotyczy tylko pstrągów potokowych. E, Jednym z przykładów jest łowisko y, szczupakowe w Polsce. To jest prywatne jezioro. Prywatne jezioro, na którym od dziesięciu lat nie można zabierać ryb. Spory akwen w północnej Polsce. I pomin- pominąwszy to, że jest ograniczona ilość wędkarzy, która ma dostęp do tej wody, to jeszcze do tego wszystkiego tam się nie zabiera ryb i tych szczupaków naprawdę jest tam dużo. Nie zarybia się w ogóle tej wody od wielu, wielu lat. Jest to, jest to jezioro, które no, funkcjonuje swoim życiem, że tak powiem. I te ryby, te ryby tam są, te ryby można łowić. Do widzenia. Nasza tutaj pani, która nam pomaga, właśnie jedzie do domu, także musiałem jej pomachać. Stąd też uważam, że takie łowiska powinny powstawać. Czy całkowity zakaz połowu pstrąga potokowego powinien być wprowadzony w Polsce?
Ja bym chciał, żeby powstał taki zakaz. Chciałbym, żeby powstał taki zakaz na kilka lat jako swojego rodzaju eksperyment. Ja wiem, że byłoby to bardzo trudne do wyegzekwowania, bo no, u nas w kraju, że tak powiem, mięso pstrąga jest bardzo cenione kulinarnie. Jednak cały czas to kłusownictwo, mimo tego, że przemysłowego kłusownictwa tutaj już praktycznie nie ma, to tych robaczkarzy czy też nieuczciwych wędkarzy ciągle można spotkać, którzy zabierają, zabierają te ryby, często niewymiarowe, czy też właśnie na odcinku gdzieś tam, gdzie nie można w ogóle zabijać tych ryb. To ja bym, ja bym chciał zobaczyć, przepraszam, taki eksperyment i e, widzieć, jaki byłby efekt tego, czy chciałbym zobaczyć, jaki byłby efekt takiego eksperymentu, czy rzeczywiście po kilku latach zwiększyłoby się pogłowie pstrągów potokowych w naszych wodach. Słuchajcie, w druku kolejny numer Sztuki Łowienia. Niedługo się ukaże. Tym razem będziemy mieli wydanie poświęcone, czy też motywem przewodnim będą linki muchowe, kilka artykułów poświęconych właśnie linkom muchowym. Będzie można też przeczytać artykuł o łowieniu troci na Bornholmie, o steelheadach w Kolumbii Brytyjskiej. Będzie troszkę tropików, kubańskich tropików mojego autorstwa i na pewno kilka innych bardzo ciekawych artykułów. Myślę, że około półtorej do dwóch tygodni już gazeta powinna być, magazyn powinien być dostępny. A przy okazji Sztuki Łowienia chciałbym Was zachęcić do przeczytania nowej pozycji dla nas wędkarzy, nie tylko dla wędkarzy muchowych. Jest to traktat o wędkarstwie. Bardzo, bardzo ciekawa pozycja do kupienia w dobrych sklepach wędkarskich, ale jeśli czytacie Sztukę Łowienia, to tam znajdziecie informacje na temat tego, gdzie można nabyć tą książkę. Będzie też artykuł poświęcony traktatowi. Ja bym nie chciał zbyt dużo opowiedzieć dzisiaj o traktacie, natomiast zachęcam Was do przeczytania tego, bo jest to bardzo, bardzo ciekawa część historii wędkarstwa. Są pierwsze wzmianki o wędkarstwie muchowym. Słuchajcie, i to jest historia sięgająca średniowiecza. Stąd też bardzo, bardzo ciekawa pozycja w przekładzie Jana Wawaka e, na wiosenne wieczory. Chciałbym też Wam polecić książkę, książkę, która już od wielu, wielu lat jest na rynku. Była kilka razy już wydawana, wznawiana było wydanie tejże książki. Jest to książka, niestety jeszcze nie ma jej w polskiej wersji językowej, także no dzisiaj dedykowana jest dla osób, które e, posługują się językiem angielskim. Natomiast jest to klasyka, e, jeśli chodzi o książki poświęcone stricte wędkarstwu muchowemu. Piękna książka e, autorstwa Franka Sawyera. Jest to książka zatytułowana Keeper of the Stream. E, polecam, polecam serdecznie tą książkę. Ją można dostać w internecie bez, bez problemu. Jest to książka, która... E, w książce zawarte są opowieści e, autorstwa Franka Sawyera, który przez wiele, wiele lat był riverkeeperem, czyli był osobą, która zajmowała się odcinkiem, odcinkami rzek. Był to e, człowiek, który łowił na muchę oczywiście, był autorem e, pierwszych bardzo, bardzo znanych nimf, od których e, był autorem nimf, które były przyczynkiem do powstania dzisiejszych naszych nowoczesnych nimf. E, ja posiadam e, numer, który był w reedycji, gdzie zostano, zostało wydanych tysiąc limitowanych sztuk z autografem i samego autora, jak i syna, który później właśnie wydał to, to, tą książkę. Książka została sygnowana numerem trzysta czterdzieści siedem, także jestem szczęśliwym posiadaczem tejże, tejże e, takiego wydania. Polecam tą książkę. To jest piękna, piękna książka osadzona w realiach angielskich e, chalk stream, czyli tych takich potoków kredowych. E, bardzo, bardzo dużą przyjemność sprawiało mi, jak e, czytałem pierwszy raz tą książkę. Przeczytałem ją kilkukrotnie i za każdym razem czytając ją przenoszę się w magię właśnie tych angielskich potoków osadzonych między łozinami, między polami uprawnymi południa Anglii. Bardzo, bardzo ciekawa pozycja, do której zachęcam. Słuchajcie, a wracając do tematu przewodniego dzisiejszego spotkania, e, wiem, że to jest czas, kiedy generalnie jest cicho i spokojnie, a pogoda, mam na myśli tutaj możliwość łowienia różnych gatunków. Pogoda e, pozwala na to, żeby łowić dzisiaj już te pstrągi, no bo jest ciepło. E, natomiast no, zastanówcie się, czy warto dzisiaj te ryby łowić, mam na myśli tą porę roku, czy jednak nie dać im trochę odpocząć, e, e, aby nabrały Troszeczkę tłuszczyku, troszeczkę wagi, żeby stały się godnymi naszymi przeciwnikami. A co do odcinków złów i wypuść, tak, uważam, że coraz więcej takowych powinno powstawać na naszych wodach. Oczywiście to muszą być jak zwykle decyzje przemyślane, gdzie powinny powstawać. Powinny być to projekty, które e, powinny być związane również z ochroną tych odcinków. Natomiast y, słuchajcie, ja pamiętam, jak powstawał ten odcinek tutaj na Bobrze, ile było głosów sprzeciwu, jak bardzo wielu wędkarzy nie chciało tego. Zresztą do tej pory to z takimi głosami ja się spotykam. Natomiast bardzo wiele osób się do tego już przyzwyczaiło, że takie odcinki są. Zostało to zaakceptowane, a jak wcześniej wspomniałem, widać ogromną różnicę na tych odcinkach, jeśli chodzi o ilość ryb. Stąd też yy, uważam, że jest to bardzo, bardzo dobry pomysł w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych realiach. E, tak to, tak to właśnie wygląda. Dobrze, yy, słuchajcie, ten rok, no mnóstwo planów na ten rok wędkarskich. Zobaczymy, ile uda się zrealizować. E, ciągle mam nadzieję móc spotykać się z wami częściej, natomiast no niestety no, praca i ilość obowiązków ograniczają te możliwości. E, I teraz w okresie wiosennym, zimowo-wiosennym trochę planów wyjazdowych. Ja was wszystkich zapraszam serdecznie na targi wędkarskie Rybomania, które pod koniec stycznia są w Gliwicach, a szóstego ósmego marca będą w Poznaniu. Na pewno będą stoiska muchowe, na pewno będzie sztuka łowienia. Dla wszystkich was, którzy chcieliby się spotkać z ekipą sztuki łowienia, zapraszam na targi. Natomiast serdecznie, serdecznie zapraszam was na kolejną edycję Mistrzostw Polski w kręceniu much, które odbędą się w ośrodku Pięć Dębów w Supraślu. To jest termin ostatniego weekendu lutego, przełom lutego i marca. Informacje na pewno znajdziecie w internecie bez żadnego problemu. Będzie w najnowszym numerze Sztuki Łowienia informacja na temat tej imprezy. Kapitalna impreza, e, rodzinna impreza, nie tylko wędkarze, wiele osób przyjeżdża z rodzinami, z dziećmi, bo i dla nich jest zajęcie podczas samego kręcenia samych zawodów i dla partnerek też na pewno się coś znajdzie w tym roku. Organizatorzy wymyślili coś dla pań, także polecam, polecam serdecznie, bo poza tym, że można poznać bardzo ciekawych ludzi, można zobaczyć najlepszych krętaczy, krętaczy w naszym kraju, to można się też świetnie pobawić, piękne miejsce, a przy okazji połowić ryby na Podlasiu. Także zapraszam do, do, do Supraśla w imieniu swoim i organizatorów. Jeszcze raz, jak zwykle, dziękuję za wszystkie polubienia, Za wszystkie łapki w górę, to pomaga zawsze w tworzeniu takiego kanału. Cóż, i do zobaczenia następnym razem. E, może, może już z nadwody, bo niedługo kilka, kilka wypraw, także może stamtąd. Dziękuję serdecznie, cześć.